W niedzielę dwudziestego drugiego listopada przypada uroczystość Jezusa Chrystusa Króla Wszechświata. Uroczystość ta jest dopełnieniem zbawczych tajemnic pańskich i tym samym zamyka rok liturgiczny. Uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku jest obchodzona w ostatnią niedzielę roku liturgicznego. W treści przypomina o celu ludzkiego życia, zapewniając, że po śmierci nie kończy się ono, lecz dopiero zaczyna.
To takie urodziny parafii, ponieważ w tym dniu parafia, zgodnie ze świętem, w jaki przypada jej wspomnienie, albo tytuł parafii, obchodzi swoje święto. Dziś jest niedziela Chrystusa Króla, ostatnia niedziela roku liturgicznego. Nasz Kościół i parafia jest pod wezwaniem Chrystusa Króla i akurat w tym dniu przeżywamy uroczystość odpustu parafialnego.